No. Co? Na razie się ładowało. No dobra, witamy serdecznie, moi drodzy. Zobaczymy, jak tutaj działa. A tutaj shotgunko, tak, to naładuję go troszeczkę. I
Ja tu jestem wojownikiem.
Warrior. Ogólnie, moi drodzy, tak. Trochę tutaj dodaliśmy rzeczy. Zobaczymy, czy one nie będą kolidowały gry, bo troszkę errorów było w konsolce. Także we shall see. O! A to ciekawe, czy nie jest z moda czasami, ty. To jest chyba z moda. Pierwszy raz widzę ten item na oczy. Dosłownie na oczy. <laughs> I akurat to jest dużo oczu. Ciekawe.
No ja tutaj zobacz, mam też takie coś.
No, no, to pewnie ten mod działa, moi drodzy. Ogólnie jakiś mod właśnie dodaliśmy sobie, który daje plus dwieście pięćdziesiąt niby jakiś funny valuables itemów. Plus jakieś tam sound efekty do broni, coś takiego. I póki co, jak widzimy, chyba to działa, bynajmniej, także spoko. Miał to aż milion sześćset tysięcy chyba pobrań, czy coś takiego. Może, może w Farmazonie, ale wiem, że miał na pewno dużo bardzo. A to co?
The cool place.
Zygzak McQueen. Hey, yo, man. <laughs> Pieprzony. Yy, także co tam dodaliśmy, moi drodzy? Freddy Fazbeara dodaliśmy klasycznie, bo jest O P. Skreka, który w sumie walił jako error. Yy, także zobaczymy, czy w ogóle będzie działał Skrek, jak będzie czaszka. A to co? Wygląda jak slime w Minecrafcie. Blok... O, przepraszam, blok slime'u.
To slime żeś znalazł?
No taki właśnie, no. Ty, a my nie mamy dodanego tego. Tego Total Valuables na mapie. Rzeczywiście. No, widzicie? <clears throat> Od tego. Nie wiem, to nie jest to jakoś niesamowicie według mnie importu. O, ej, to jest slime z Minecrafta rzeczywiście. Oj! What the fuck are you doing, man? Chill. No. Kolega jest tutaj troszkę waleczny. Baczcie za mój zmarnowany głos, naprawdę dzisiaj był ciężki dzień. W sensie, no ciężki dzień, no wy to oglądacie też w dzień. Ale był ciężki dzień. Actually. Jestem padnięty, nie ukrywam, nie? Zdarza się i tak, no. Nie może być kolorowo. Co to? E, a, jakaś puszka. <clears throat> Fajnie, nowe itemy widzieć, I mean. Dla mnie, mnie buja, buja. Dobra, siup. Także w razie co, jak spornicy, tutaj ktoś ogląda sporników, jak takie coś się będzie podobało, to paczkę mam gotową. W razie W, jakby się chcieli coś dodać, to będę musiał wtedy, no, na osobny profil jednak, co jak co, bo to nie chcę tutaj szpącić, że tak powiem. Siemano, kolejny slajmik, kurczę. A to co to tutaj? La la la. Coś tam na górze samo co? Kakaraka.
No, blender. Chodźmy. Uff, ale rzucił. Tu fajny item. A tu jest ekstraktorka, what the fuck? Jak miło.
No wiem.
Walkie-talkie dodaliśmy. A, we forgot.
No. A ty, ale mobów nie ma, ty.
No na razie jest spokojnie, no.
Może byśmy popsuli grę.
Na razie. Co to za sześć tysięcy aż? Co to jest? Pro karta Pokemona, okej.
Pokemony.
No w sumie make sense. A jakiś specyficzny tu jest? Czy to jest Charizard? Tia, <laughs> oczywiście. Okej. Oczywiście, że jest to kurde Charizard pieprzony za sześć koła.
Yo, what the fuck?
What the fuck is this, man? Co ty tam masz? What the fuck is this?
No, skraftować chyba tam.
Trzeba, trzeba, no. Tu jakiegoś ziutka śmiesznego mam. Co to za ziutek? No fajne akurat, takie nowości i temami można się zachwycić. Dobra, cofniemy sobie. Fajne, fajne. Zawsze powiew świeżości, moi drodzy. Rozpędzeni prosto w stronę słońca. Siema. Ekstraktujemy, co?
Popsuliśmy moby, nie ma mobów.
Spokojnie, kurwa. Dopiero początek gier, byku. Sympatycznie, te nowe itemki, powiew świeżości.
O!
Zasłoda i laki. To jest kurwa disco chyba, tak?
Slimik jak się odbił.
Tak to wygląda trochę w sumie.
No, ty slimik ten w ogóle on się odbija, ty i ten.
No to jest, no wiem, on mi, kurczę, jak go postawiłem, to on tak się rzucał, że ja pieprzę, ty. Ten slime i to not gonna lie. Iś. Ale do tego właśnie, co pokazuje valuable mapę, też nie mamy właśnie z kaktuami w sumie. Ale chwycone, ty. Imagine, że coś się zbagowało, ty nie mam mobów i Peaceful Repo Gaming siema. Symulator zbierania złomu, pozdrawiam. Hej.
Tylko ciekawe, co, ko co koliduje z tym mimikiem. Że tam się na czerwono.
O ile... No coś tam było niby, ale... Zobaczymy, zobaczymy, może to wiesz. Może tylko szponcenie jakieś. To chyba zostawiamy, co? Może tylko jakieś szponcenie. Ej, yo, man.
Muza.
Cz, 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 cz. Na razie jest spokojnie. <clears throat> Oj, nie uciekaj. Teoretycznie jak klikniemy sobie moc, to jest tutaj mimik w sumie, więc I mean... We shall see. Na razie to w ogóle nie ma mobs. <laughs> Co jest trochę suspicious, nie powiem. Czy Skrek, kurczę, jest broken?
Czyżby?
Czyżby Skrek jest powodem? Niestety. What the hell, man? <laughs> To ciekawe, trochę kurset.
Chodź, kotku. Hej, kotku, pokaż co ma w środku. Ej, yo, o kurwa, to to nie. Pod Bogiem. To to nie te. Raz. <laughs> Okej. Takie kotka mam, widzisz?
Tam jest Casti.
O mój Boże, jest Jezus Maria.
O mój Boże, jest i on. Jezus Maria.
Co to za...
Co to za...
O, co
Co the fuck?
Odgłosy śmieszne. Wiało, przewiew. Okej, nie ma mobów. Póki co, jest to dziwne. Jak na drugiej mapie nie będzie mobów, to skreka trzeba usunąć i zobaczyć, bo no, tam, kurczę, pierwszy error jaki jest w konsolce, to actually jest skrek, więc...
Tryb, tryb peaceful.
Więc zobaczymy może.
Może Skrek koliduje moby, nie wiem.
A, bomber jest, nieważne, siema. Okej. Pierwszy mob znaleziony. Kurwa, jak takie moby się trafiły, to się nie dziwię, że ich... Zostaw mnie! Kurwa! Get lost! Jezus, dobra, są... Powiem ci, nie dziwię. No, no nie!
O!
Są, kurde, chyba podwójne gnomy i chyba pieprzone te bombery.
Bitch!
Dlatego chyba ten... Tak spokojnie trochę. I co? Co ten w... Okay. Kasti, czemu się ruszasz?
Czemu się ruszasz?
Spokojnie.
Spokojnie.
Ten chyba...
O, buka jest, panie.
A, czyli są moby, widzisz. O kurde. Mi bombo. Okej, czyli wszystko jest git. No dobra, czyli na razie żadne mody teoretycznie nie kolidują, jedynie jeszcze nie było... Oj, czekaj, czekaj, bo...
Piotr, ładuj się do trumny.
Get lost. Na razie jedynie mimika nie było słychać, ale to... Ale ładny kofinek taki, kurde, elegancki, taki Saints Rowowy.
No kurde, taki fioletowy.
No kurde. Saints Row vibes. Może to come on.
Ja trochę popsułem, ale jebać.
O, słyszałem mimika, dobra. Działa, działa. I odpowiedział. I co mógł powiedzieć mimik? Jak uważasz? Wcale nie twój kaszel, ani trochę. Hell no bro. Co ty? Ty prawie jak Amumu zabrzmiałem ty. Z Polskiej Ligi Legend, ty jak kaszel.
Ej ty, Pi- Pikachu znalazłem.
Przepraszam.
Kartę Pikachu.
Za ile?
Siedem koło.
Kurwa, drożej niż Charizard.
Kurwa, drożej niż Charizard.
To się nie zdarza. O, Roldron.
To jest jeszcze porcelanka.
Oj,
O nie!
<laughs> <laughs> Ten, oj, ten item jest dobry, po prostu.
Pomocy! Hm.
Przysięgam. O, tu kurset miejsce. O! Za darmo to i ocet słodki. Kurset, biedny semiboty. <laughs> Rest in peace. <clears throat> Hej, kolego, gdzie jest złom? Sylwio wasz bareton. Gdzie on jest?
A Harley Quinn znalazłem.
No kurwa, to tam musisz chyba tego dronka użyć na tę porcelankę, co? Unbreakable. Oj, it was noise.
To tutaj jest jeszcze disco jedno.
The fuck? Takie blub. Ciekawe.
Blob.
Musimy musieli zobaczyć te moby jeszcze, właśnie ten taki totem żygający ogólnie.
Oj! Nie chciałem.
Okej, a nie, a, bo nie chcemy ekstraktować na razie jeszcze.
No, wiesz co, ja bym...
Tę tą porcelanę jeszcze może przyniósł, byśmy mogli, co?
No, no, no właśnie, no.
<laughs> No tak chyba. O, biedny Casti samemu tam będzie.
Trudno.
Dobra, I will take. A tu na górze byliście w ogóle? Czy nie byłeś? O kurwa. Weź to masz ty.
Chyba nie. O!
<laughs> I don't know, man.
Lampion, ty, z Roraty.
Lampionik, no. A tu złoty ząb wujka Władka jeszcze. Złoty ząb wujka Władka. Atka, Atka, niezła wpadka. Halo? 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 Czy on spadł? Co to jest? Baby oil?
Co mógł Mimik powiedzieć? Myślę, że Mimik kaszlnął.
No. In fucking deed, man. Co to jest? Jakaś puszka. Eh.
O!
Okej.
What the fuck? Łyczek monsterka.
Ale się napił, kurde. Elegancko. Fajne, fajne.
A ja znowu jestem ku... A ja znowu jestem kurset i nie słyszałem Mimika.
Ja raz tylko.
I dawaj, spróbujemy tą porcelankę złapać we dwóch.
A to nie można Unbreakable drone? Sobie, że...
Yy, nie, bo się i tak spierdolą te dzbanki, więc spróbujmy to postawić prosto na wózek, żeby jak największą wartość.
Jo. Jeszcze, że ta kulka raczej dość może kolidować mocno. No tak, kurwa. I don't know, man.
Ciul, de delikatnie może się uda.
Jak pomalutku tym ruszysz, to... Oj.
Oj!
I mean...
Weź tam pociągnij to trochę do tyłu. O, o, czekaj, o.
Czekaj. No dobra, jest chyba klasa.
O, o.
Dobra, ja coveruję, coveruję.
Dobra, spróbuję.
Wiesz co chodzi, nie widzę buki.
Nie no, klasa.
Jest dobrze, jest dobrze. Ciężki ten coffin chociaż w ogóle. No taki.
No trochę ciężki.
Ja mam dwa strength w sumie to.
Dobra. Dawaj kofina do, do lewej. Chyba. Czy coś. Albo go po prostu trzymać, tak o. Odgłosy, szajze. Brzydkasy, ty, ja nie wiem. Trochę O P.
No.
Ale to mody, to jest inny repo, tak? Już.
No tam, tam jeszcze mamy trzy duże itemy przy jednej ekstraktorce.
No, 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 pamiętam, pamiętam.
Dobra, wracajmy.
Wracajmy, a jeszcze jedno? A tam z tyłu, jo? Bo my jedną, dwie ominęliśmy, jo?
No to jest ostatnia.
Jak?
Jakby...
Dwa na cztery? Jak?
No ale my poszliśmy do ostatniej.
A, no właśnie, o tym mówię, no, no. O tym właśnie mówię, many. Co tam za item masz? Ciekawy.
Słój za siedem i pół koła.
Ło! Kurwa.
Z oczkami kakaowymi.
Z oczkami. Dlaczego, dlatego to ten pierwszy item mówiłem, że pierwsze widzę, pierwsze widzę, bo wiesz, oczy, pierwsze widzę. A, co tu jest?
A, tutaj jest na dole.
A, na dole, to po prostu ja na górę wchodzę, ty. I am too hedo.
Chyba tak, to chyba ten.
Ło, z bitym mieczem? Co to jest?
Excalibur.
No co nie? Dosłownie.
No to tu do prawej chodź egzaktory.
No tak, no to właśnie, właśnie chcę to zrobić.
I potem pójdziemy do ostatniej. Nie no, ja, ja jestem kursel, bo, bo znowu ty mimika strzela się w ogóle.
Ale raz tylko, no na razie to... Na razie to wiesz, mobów nie ma zbytnio, bo gnomy w sumie i pompery to nie trafiło się tutaj za ciekawie. Co jak co.
A ty dodawałeś tam mapę Freddy Fazbeara i Freddy Fazbeara, czy nie?
Hej. Jest, jest, tak, tak, no. Niby, niby jest.
Też nie widziałem.
No to dziwne, kurde. Nie no, ale dodawałem.
Am, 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 am,
Potem zobaczę, jak najwyżej będziemy w ekstraktorce, się na koniec gry, ale...
Czekaj sekundę, teguję i zobaczę.
Co z tego już?
Nie no, F NAF level jest.
Nie no, no, mówię, dodawałem. Dobra, tam. O kurwa, nie.
A Freddy Enemy też jest.
Jest, jest, no. Dodawałem, dodawałem. Hej, kolego, gdzie jest złom?
No to nie wiem.
Taka waży kilka ton. Bach, bach, bach. Póki co, moi drodzy, paczuszka mi się podoba. Szczególnie te nowe itemki właśnie. Sylwek se monsterka elegancko dupnął, jak było słychać zresztą. Monsterka bach, bach se dupnął. Itemki śmieszne.
Ty, dawaj se popcorn zrobimy.
Popcornik, mówisz?
Tym, tym.
Popcorners? <laughs> No. Dobra.
Popcorners.
Popcorner.
Seven! You make seven!
You made seven. No dobra. Zobaczymy, no jak będzie mówię. No mimik tam na razie... Oj! Fiddlestick. Czy jest sens? Oj, dawaj szybko kulkę do góry. Co to? Eee...
Wrzuciłem, trafiłem.
What is this?
Y. Mogę to użyć. Mogę użyć.
Muffet Cereal Box.
dwadzieścia użyć ma, ale...
To, a to H P on dodaje chyba.
Tak?
Nie, to dwa do, do, H P odda, chyba dodaje.
dwadzieścia? Oj. Wezmę do E Q.
Ty, animal.
Mam w E Q to w razie co, ale... Buka plecy, wow, czekaj.
Ty uciekaj.
O Jezus! No to widzi...
Ty dzieciak.
Widzi, dlaczego tyle mobów nagle się... się... Fuck. Zostawcie mnie, nie mam staminy. What the fuck is going on, man? Zostawcie mnie. Nie.
Moby enter the chat.
Nie. Nie.
Opa, ten przeżył.
Mam ten item w razie co, ale...
No, cała ekipa idzie. O.
Ale lag, co jest ty? Jak zlagowało mi. Strasznie. Chyba item przypadkowo wrzuciłem ten, bo zlagowało.
Hm. No życie.
No, sadgę.
Ale siano.
No siana.
Ty, faktycznie sobie itemy, ty. A w, zobacz, speed books, ale patrz, block seed, dziesięć sekund speed boost.
Monster Energy, nie no, bierzemy monsterka. No. Pizza czterdzieści H P. Odnawia ty. Ale jajco.
No to odnawia, ty. O, zobacz, pan, Exploding Pumpkin.
O. Explosive Palm. O, pałach, ty Golden Angel.
Nie no, bierzemy.
O ja pieprzę.
O. Nie no, bierzemy.
Chcesz te skrzydełka?
No.
Bo ja mam w razie co. A jak to wy-, a co to jest?
Water balloon?
No tak się odbija, nie? No to był ci chyba.
Hmm.
To jest jak żabka, i się jak ta troszkę. Weźmy chyba tego, co? Tego no sobie może jakieś coiny, w sensie te, do podładowania. Chodź, chodź zobacz, na górę może jakieś itemy fajne będą, o nie, kurde.
No właśnie miałem mówić.
Tak wszystko, no, no. No to kurde, tutaj content actually.
O kurde, się kichło.
No się kurwie kichło, ty. Nie, to gówno jest. Help me, man. Ja po drugiej stronie tutaj, gdzie ty jesteś, chyba to jesteś. O. I got you, fam.
Bo...
Czy ja coś tu widzę?
Ach.
Yy, I see bucket. Po prostu dajcie zboostuję tam.
Weź się połóż.
A, no to dobra, no to mogę się położyć. Hmm. Yy, no, duct tape grenade, to nie ma sensu, zwykły grenade.
Kurde.
Się kurwa, kichło. Nie, no tu nic nie ma. O, to, to ten item, co mieliśmy. No nie, to jest stole. Nie.
Bierę wózek.
Okej. No dobra, idealnie. Ale fajnie, fajnie. Golden A K. Pierwszy. Złoty kałaszek. What the fuck is going on, man? O, się ty, nie, no ty jeszcze weekendu nie ma, ale ty sobie masz ciągle, to możesz pić.
No kurde.
Dobra, weź te Tumble Wingsy. Ja wezmę sobie staminkę. Nie, speedają trzy aż, więc no po staminie. Nie. Monsterek co on robi? piętnaście zdrowia po prostu odnawia, tak? Monsterek. Chyba.
Chyba.
Golden Kałach. Wezmę kałacha, ty gościu. Idę tego Pumpkin Nade'a chyba? Nie wiem, zobaczymy, cholera jak to działa, ale...
No kurde.
What the fuck, ty?
Jak ze starych czasów.
Się dobrze czujesz, kurczę?
Jak kiedyś.
Chłop, co tam, kurde, kicha na kielicha, ty. Wariatuncio. Bratu się kichło.
Przerzucam...
O nie, czyżby nie władowało nam?
Przerzucam się z...
No, czyli coś koliduje. Ciekawe co, a kurde, takie fajne paczki, ty. Kakaraka, L K K Grande, no.
No nie, nie wiem, czy nie skrek.
Może skrek, moi drodzy. Ja tu skończę odcineczek, taki pierwszy introducement. Zobaczymy, odinstaluję.
No kurwa.
<laughs> Odinstalujemy skreka, moi drodzy. I zobaczymy się, także dziękuję za oglądanie. Naura.